W tamtym tygodniu mogliśmy obserwować praktycznie na żywo, jak huragan Melissa uderzał w Jamajkę, niszcząc bardzo dużą część wyspy, powodując ogromne zniszczenia oraz był również bardzo gorącym tematem w mediach światowych, ale również i w Polsce, gdzie między innymi pomiędzy tymi wszystkimi wieściami przewijały się również zdjęcia wygenerowane w AI oraz fake newsy i tym samym również pojawiały się deepfake'i. W Polsce temat deepfake'ów oraz sam temat obrazków wygenerowanych w AI jest dosyć ciężkim tematem, ponieważ AI w Polsce jest używane powszechnie w mediach i w niektórych momentach już po prostu jest trudno odróżnić AI od faktycznego obrazka, od faktycznego zdjęcia, które zostało wykonane. Tutaj jest taki jeden z pierwszych lepszych przykładów, gdzie widzimy, no, jakby można by to powiedzieć, oko huraganu bezpośrednio z samolotu, natomiast to zdjęcie jest wygenerowane w AI. Tutaj macie, jak takie zdjęcie wygląda, oraz macie również filmik z wlotu do takiego oka huraganu, gdzie jest różnica jedna i to bardzo ważna, gdzie przy faktycznym zdjęciu widać, że samolot jest bezpośrednio w oku, w huraganie, a nie parę kilometrów nad tym okiem, co jest po prostu niemożliwe, ponieważ oko huraganu, jego górna część jest tak wysoko, że tam samolot nawet nie potrafiłby dolecieć konwencjonalny. Musiały być to jakieś samoloty odrzutowe, najczęściej wojskowe. Samoloty pasażerskie latają na pułapach niższych około 11-12 km. Te samoloty, z których korzysta amerykańska służba meteorologiczna, latają na bardzo podobnych pułapach. I samoloty w sumie takie jedyne realnie, co mogłyby się wzbić ponad huragan, to byłyby samoloty wojskowe przeznaczone do lotów praktycznie na poziomie stratosfery. Tak, o czym chciałbym porozmawiać, to jest to, jak wyglądają takie zniszczenia po huraganie z poziomu satelity. Ponieważ Stany Zjednoczone mają swoją agencję meteorologiczną, jest to NOAA i mają oni bardzo dużo danych, które są dostępne publicznie i można te dane przeglądać. Bezpośrednio po przejściu huraganu samoloty związane z amerykańską służbą meteorologiczną zrobiły tak zwane naloty i naloty polegały na zrobieniu zdjęć i ortofotomap i dzięki temu mamy teraz porobione ortofotomapy bezpośrednio nad Jamajką. Nie są to jakieś duże obszary i wycinki. Są to natomiast główne miejsca, gdzie huragan przechodził, czyli jest to zachodnia część wyspy, okolice Black River, gdzie huragan uderzył bezpośrednio tutaj właśnie w tą zatokę. I tutaj możemy obserwować parę nalotów. Tutaj widać jeden nalot, drugi, trzeci. Tutaj widać, że te naloty były wykonywane w takich oto paskach. Bardzo podobnie jest to w Polsce wykonywane i na całym świecie. Jest to podstawowa jakby to powiedzieć, podstawowa rzecz fotogrametryczna, standardowa procedura, gdzie robi się zdjęcia w liniach, które nachodzą na siebie w co najmniej 50% i potem dopasowuje się to ręcznie albo programem, żeby te zdjęcia na siebie nachodziły i tworzyły regularną siatkę. I co my tutaj możemy zauważyć w związku z huraganem? Po pierwsze, możemy zobaczyć, że mamy ogromny odpływ wody bezpośrednio z lądu, ponieważ na początku, jak huragan nadchodzi, to wiatr wywiewa wodę bezpośrednio nad ląd z morza. Jest to tak zwane zjawisko cofki. W Polsce również ono występuje nad Morzem Bałtyckim. Czasami przy silniejszych układach niskiego ciśnienia możemy obserwować wzrost stanów wody bezpośrednio na wybrzeżu. Również w rzekach przy morza również możemy obserwować, jak stan wody w rzece rośnie, pomimo tego, że nie ma opadu, i jest to związane ze zjawiskiem po prostu wiatru i falowania, gdzie woda jest dosłownie wypychana nad brzeg i nad ląd. Tutaj widać, jak ta woda została wepchnięta i tutaj ona powoli odpływa rzekami oraz kanałami. I widać ogromną ilość zerodowanej ziemi i gruntu i błota bezpośrednio tak naprawdę z lądu. Tutaj mamy wyspę, na której powinien być bar. Jeżeli tu był bar, no to już go obecnie nie ma. Zacznę chyba przeglądanie tego. To jest pierwszy raz, jak na to widzę. Zobaczyłem, że te zdjęcia zostały udostępnione przez amerykańską służbę. Natomiast nie przeglądałem ich jeszcze bezpośrednio. Robię to bez większego przygotowania, więc te reakcje, nie na co patrzeć dosłownie. Te reakcje będą w miarę faktyczne. No, zniszczenia są ogromne. Bez większych zdań. Tutaj mamy odgruzowane ulice. I po środku ulic mamy ogromne ilości śmieci, opon tutaj w niektórych miejscach po prostu zostawionych przez wodę, jeszcze nie posprzątanych, bo to jest dosłownie kilkanaście albo godzin, albo no kilkadziesiąt godzin, albo 2-3 dni po tym, jak huragan uderzył. Jedna rzecz, którą od razu zauważyłem, że mamy tutaj bardzo naturalne rzeki. Mamy tutaj bardzo ładnie meandrujący ciek wodny, jeden i drugi, więc nie ma tutaj jakichś regulacji rzecznych, to na chwilę mi się hydrologia <laughs> aktywowała teraz. Ale tak, na czele to jest miejsce, gdzie huragan uderzył. W tym miejscu przechodziło oko huraganu przez miejscowość Black River albo przez jej okolice. Na pewno w tych okolicach porywy wiatru miały siłę kategorii piątej. Jest to około 160 mil na godzinę. Jest to, jeżeli by to przełożyć na trąby powietrzne, jest to około kategoria F4. Nie jest to wymienne, ponieważ przy trąbach powietrznych i przy wietrze stałym, przy huraganie mamy kompletnie inne Kompletnie inny poryw tego wiatru. Jest to związane też z ciśnieniem. To się opiera głównie o prawa fizyki, natomiast zniszczenia powinny być bardzo podobne. Może nawet jak nie większe, ponieważ ten wiatr z huraganu wieje zdecydowanie dłużej. I w porywach osiągać mógł on nawet 350 do 400 km na godzinę, co jest absurdalne. Są to niewyobrażalne już prędkości. 300 czy 400 km na godzinę tak naprawdę nie ma większej różnicy, jeśli chodzi o szkody, ponieważ wiadomo, że w wielu przypadkach będzie to całkowite zniszczenie budynków. Więc tak, jak wygląda takie typowe osiedle mieszkaniowe? Budynki jedno-, dwupiętrowe mają zerwane dachy. W niektórych przypadkach konstrukcja jest całkowicie uszkodzona i na przykład tutaj z góry jest całkowicie zerwany dach, tutaj jest jedna zawalona ściana i jedyna część budynku, jaka jest nienaruszona w dużej mierze, to jest jego rdzeń, gdzie znajduje się prawdopodobnie łazienka albo toaleta, więc dlatego jest to najważniejsze miejsce, gdzie powinno się ukryć podczas trąby powietrznej albo bardzo silnego huraganu, jak w tym przypadku. Z innych ciekawostek jest to również to uderzenie tego huraganu w Jamajkę jest najsilniejszym uderzeniem w ląd jakiegokolwiek huraganu na Atlantyku od 1935 roku. Poprzednie uderzenie miało miejsce we Florydę. Związane ono było z huraganem Labor Day z 1935 roku, którego siła była dosłownie taka sama jak przy uderzeniu w Jamajkę. Ciśnienie i prędkość wiatru było dosłownie taka sama. Było to 892 hektopaskale w obydwu przypadkach oraz 180 mil na godzinę. W obydwu przypadkach jest to około 300 km na godzinę wiatru stałego. Więc tak, z osiedla mieszkaniowego takiej zabudowy jednorodzinnej za dużo nie zostało. Tutaj jest jeden budynek. Ewidentnie jest on trochę lepiej zbudowany, ponieważ jest to jedyny budynek, który chyba ma cały dach. Tutaj natomiast widać, że walają się śmieci. Ale tak, to zdecydowana większość zabudowy jest znacznie uszkodzona. Tylko pojedyncze budynki tak naprawdę trochę nowsze prawdopodobnie, albo lepiej zbudowane. Tu widać, że te ściany są chyba nawet bardziej betonowe. Tu jest idealne porównanie. Tutaj mamy budynek, z którego kompletnie zwiało dach. To jest budynek trochę wyższy, na którym dach był zdecydowanie lepszej konstrukcji i przetrwał. Albo był czymś pokryty. A tutaj mamy budynki, które są zrobione, mobile homesy to są domy zbudowane z karton gipsu, z desek i z drewna, nie ma tutaj fundamentów. Znaczy fundament betonowy jest, ale nie ma ścian betonowych, przez co takie budynki mają zdecydowanie słabszą konstrukcję i są łatwiejsze zdecydowanie do zniszczenia. Takich budynków jest tutaj bardzo mało. Tak naprawdę widzimy tutaj, to jest na pewno taki budynek, to jest na pewno taki budynek, to bym się zastanawiał, ale widać, że są to pojedyncze przypadki, gdzie te budynki z betonu albo z cegły, albo z pustaków są tą Są tymi budynkami głównymi. Tak naprawdę zdecydowana większość to są te budynki zbudowane z drewna, które się po prostu stawia, już kupuje się cały gotowy dom. Tutaj mamy jeszcze pozostałe budynki, również betonowe, z których też są pozrywane dachy. Tutaj i tutaj też to bardzo ładnie widać. I mamy tutaj las, a raczej to, co z niego zostało. Z drzew tutaj zostały same wykałaczki tak naprawdę w niektórych miejscach, niektóre są powalone, większe gałęzie. Tutaj to chyba też bardzo ładnie widać. Tutaj widać, jak nawet woda stoi dosłownie. To jest rozlewisko. Tak, to jest nawet jakiś wał może? Tutaj to, czy to jest droga? To jest droga dojazdowa. A to jest, a dobra, to jest droga dojazdowa, a to jest płot. I tutaj widać, jak dosłownie to jest jedno takie wielkie rozlewisko w tym miejscu. Takich rozlewisk jest więcej oczywiście, tam spadło no, tyle wody, co u nas w Polsce w półtora roku, ale u nich to spadło w 2 dni. Około 1000 mm wypadu tutaj spadło, plus jeszcze cofka, która tę wodę trzymała na lądzie cały czas. Niewyobrażalne zniszczenia. Z samego lasu tutaj widać wiele nie zostało. Było z tego miasta chyba, było jedno fejkowe zdjęcie, gdzie miał być taka ulica z takimi domkami jak tutaj, jak to patrzyliśmy przed chwilą, tylko że było ono z palmami i był jeden duży problem, gdzie na tym zdjęciu nie widać cofki, nie widać tego, że woda podchodzi pod budynki i je podmywa na wysokość około pierwszego piętra, co w tym przypadku miało miejsce. Więc jeden z takich bardziej znanych clickbaitów, na pewno parę profili Meteo się to złapało, był ten clickbait na pewno analizowany, nasz clickbait, to zdjęcie fejkowe AI było również analizowane, więc tak chcę tym filmem pokazać, że tak naprawdę zniszczenia od huraganu nie są takimi zniszczeniami, jakby się można było spodziewać. To jest całkowite zniszczenie albo znaczne naruszenie konstrukcji wielu budynków. Tutaj na przykład znowu te betony. Tutaj mamy jeden trochę lepszy budynek, ale nadal widać, że on jest naruszony. Tutaj jest więcej takich domków betonowych, aczkolwiek no z tych domków to dużo nie zostało. Tutaj tak naprawdę jest widać, wejście na strych jest po schodach i całego strychu nie ma. Cały dach jest tutaj zwiany i takich budynków jest tutaj parę. Niesamowite. Tutaj mamy tereny górskie, gdzie zabudowa jest zdecydowanie rzadsza. Tutaj też z tego, że jest rzadsza zabudowa, to budynki są również głównie tutaj takimi trochę łatwiejszymi celami dla takiego wiatru, ponieważ ten wiatr, żeby przejść przez górę, to Musi najpierw ta duża część masy powietrza się wspinać dosłownie po stokach, można by powiedzieć. Przez to jak ona się wspina, to jest więcej powietrza, które musi przepłynąć przez mniejszą przestrzeń, więc porywy wiatru rosną wraz z prędkością, więc tutaj szkód powinno być nawet więcej i prawdopodobnie tak jest. Widać, że tutaj z tych budynków betonowych też jest tyle samo co wcześniej, pomimo tego, że huragan już tutaj, będąc nad lądem, tak naprawdę wyhamował częściowo ten poryw wiatru, ponieważ jak huragan jest nad wodą, to porywy wiatru nie są aż takie silne, ponieważ nad wodą nie ma siły tarcia. Dlatego porywy wiatru mierzy się na wysokości 10 metrów nad ziemią, a nie na wysokości 2 metrów, ponieważ tarcie zabiera bardzo dużą część tego porywu, przez co tak naprawdę zamiast porywu wiatru około 40-50 na godzinę, nagle na 10 metrach mamy 60 lub 70. Tego efektu nie ma nad morzem. Bezpośrednio w strefie wybrzeża to tarcie nie jest aż takie duże, dlatego w strefie przybrzeżnej z huraganów są największe straty, tak samo przy niżach, jak na przykład przez obszar wybrzeża Morza Bałtyckiego u nas w Polsce też się przesuwają, to na wybrzeżu zazwyczaj te porywy wiatru są najsilniejsze. Im głębiej w ląd, tym tych zniszczeń jest mniej. Tutaj mamy jakieś pola uprawne, też one są całe zalane, albo co najmniej zdenudowane. Kolejne lasy poniszczone. Szkód jest naprawdę wiele. Tutaj mamy jeszcze drugą część nalotów. Tutaj jest jeszcze jakiś jeden nalot. Po kolei chciałem to posprawdzać w niektórych miejscach. Tutaj jest już miasto, które jest na granicy oka huraganu. Oko przesuwało się tutaj od Treasure Beach aż do Montenegro Bay. Więc to nie był główny obszar, gdzie występować powinny zniszczenia. Tutaj był wiatr około 120, nie, 130, 140 mil na godzinę, więc już kategorię słabiej. Widać, że tutaj z budynków zostało zdecydowanie więcej. Nadal drzewa są uszkodzone. Tutaj nawet są całe powyrywane w jednym kierunku. Tutaj tak czy jak dachy w niektórych miejscach poleciały, na przykład tutaj. To jest zdecydowanie opuszczone, to nie będę nawet patrzył na to. Ale widać, że tutaj, pomimo tego, że jest to trochę od ściany oka huraganu, to nadal te szkody były. Tutaj jest jakaś stacja benzynowa, prawdopodobnie jakaś zabudowa bardziej usługowa, może jakaś firma. Też dach jest zerwany. Możliwe, że nawet to jest jakiś styropian. Tak pasuje kolorystycznie i wyglądem. Nie wiem, ale tak czy siak nadal te szkody są trochę dalej od oka huraganu. Tutaj mamy również kolejne zdjęcia, też są dachy pozrywane, więc głównym zniszczeniem z wiatru są głównie porwane dachy, słabsze budynki, tak jak tutaj widzieliśmy, są po prostu zniszczone doszczętnie praktycznie. Zostaje tylko szkielet ewentualnie.
I mamy powalone drzewa i zalania. Najgorszym, co jest tak naprawdę w huraganie, są ogromne ilości wody, nie tylko z porywów, nie tylko z opadów deszczu, ale również z wiatru, który zaciąga całą tak naprawdę masę wody z nad oceanu, z nad jakiegoś basenu do miejscowości przybrzeżnych. I potem widać, jak ogrom tej wody po prostu odpływa do morza. Co również tutaj widać, wszędzie tu widać to w sumie. Tutaj też widać, że te małe wysepki zostały mocno oberwały od huraganu. Tutaj jest kolejny nalot, to jest Savanna Lamar. To już jest trochę dalej od ściany oka huraganu, nadal było to w jej zasięgu, a jest to podobnie jak było tutaj, też podobna odległość, też to będą porywy raczej kategorii trzeciej. I tak czy siak z budynków tutaj też nie zostało dużo. Widać, że to jest ta zabudowa trochę już bardziej taka biedna, można powiedzieć. Nie ma tutaj zabudowań z betonu albo co najmniej z cegieł. Są to budynki głównie takie, widać to, że to jest jakaś izolacja termiczna. Widać, że to jest deski od przodu i karton gips od środka. I pomiędzy karton gipsem a drewnem jest jakaś izolacja cieplna. Tutaj też no, dachy są wszędzie pouszkadzane i ogrom śmieci, jakie są po prostu przesuwane z tym huraganem. I raczej z wiatrem z nim związanym. Tutaj widać już trochę bardziej taką zabudowę miejską, gdzie mamy faktycznie budynki zbudowane już z betonu, z cegieł, mają konkretne ściany nośne. I z tych budynków zostało zdecydowanie więcej niż z budynków dookoła. Tutaj widać, to wygląda, jakby tak naprawdę przez tą część miasta huragan nie przeszedł nawet. Gdzie mamy tutaj jakiś naderwany dach trochę. Tutaj mamy jakieś prawdopodobnie zalania. Tutaj mamy również uszkodzony dach, ale budynki same w sobie stoją nadal. Czego już nie można powiedzieć obok, gdzie w niektórych miejscach po prostu szopy i dosłownie budynki poleciały. W niektórych miejscach albo są na tyle uszkodzone, że nadają się tylko i wyłącznie do rozbiórki. Tutaj mamy jakieś takie sąsiedztwo. Takie osiedla bardziej. Widać również, że te budynki są pouszkadzane. I też widać, że tutaj ewidentnie jakiś żywioł przechodził. O, tutaj też są betony nawet. Tak naprawdę mamy ten budynek tutaj i tutaj mamy te budynki, które są tutaj. One powinny być w gorszym stanie, bo były bliżej huraganu, a tutaj mamy budynki betonowe, które są też pouszkadzane bardzo mocno. Jakiś stadion piłkarski, więc nie ma co patrzeć za bardzo. Gdy idziemy dalej, Bay Road, tutaj jest jakieś osiedle. No tutaj dachów też za dużo nie ma, ale ono wygląda na opuszczone.
Ciekawe. Okej, to nie będę tutaj patrzył, to wygląda faktycznie na opuszczone. Old Hope Wharf. Tutaj też budynki pouszkadzane. To wygląda bardziej kurortowo, tu nawet albo jakaś zatoka rybacka, znaczy przystań rybacka. Tutaj widać, że są łodzie na brzegu. Prawdopodobnie, no tutaj też ewidentnie widać, że był huragan, mamy tutaj zalania, mamy pozrywane dachy, mamy trochę śmieci. W niektórych miejscach drzewa są uszkodzone. Dobrze, przejdę do ostatniej części, czyli do tych dwóch nalotów na samej górze. Tutaj już zdecydowanie mniej uszkodzeń związanych z huraganem, nadal one są. Tutaj widać też pozrywane dachy. Troszkę to wygląda, jakby to było opuszczone, szczerze mówiąc. Okay, do centrum miasta bym się przeniósł. Tutaj wygląda to, o, to jest jakiś hotel. Wygląda w miarę dobrze, jak po przejściu huraganu. Tutaj leżaki poprzewracane. Jakichś większych szkód nie ma. Tutaj jest parę palm powyrywanych. O, tutaj to bardzo ładnie widać. Palmy dosłownie leżą na ziemi, więc tutaj wiatr na pewno przychodził. Główny związany z huraganem. I tutaj mamy jakieś domki dookoła. O, tutaj coś ewidentnie jest zamieszkane. To jest płachta na dachu, jest dziura prawdopodobnie. Tutaj też widać, że są to głównie pozrywane dachy w tych miejscach. Tutaj również kolejne budynki betonowe. Też pouszkadzane dachy, to są całe dachówki zerwane w tym przypadku. Falmouth. Tutaj też dachy pozrywane. Podobna skala zniszczeń co w poprzednich, tam na południu wyspy, tylko że trochę mniej. Ponieważ tutaj dachy chociaż zostały całe. Ale nadal widać ogrom śmieci, więc tutaj ewidentnie też huragan przechodził. Nalotów na wschód wyspy nie ma, ponieważ tutaj główna część huraganu nie przychodziła. Tak naprawdę najbardziej bezpiecznym miejscem na Jamajce podczas przechodzenia huraganu była albo stolica, czyli Kingston, albo wschodni kawałek wyspy, gdzie tutaj również są miasta nabrzeżne, aczkolwiek tutaj siła wiatru nie była aż tak duża jak w przypadku Jamajki, gdzie tutaj tak naprawdę w tej zachodniej i centralnej części przychodziła główna część huraganu, a tutaj już porywy były zdecydowanie słabsze, były to porywy kategorii pierwszej albo nawet o sile burzy tropikalnej, więc one dochodziły do około 120 na godzinę maksymalnie.
Tutaj mamy jeszcze jakąś drogę taką wzdłuż tego, tutaj też widać, są całe lasy w sumie zniszczone. Za dużo z nich nie ma. Są budynki też zniszczone albo co najmniej znacznie uszkodzone. Do większości przypadków to tutaj jedyne, co zostanie z budynków na południowo-zachodnim wybrzeżu, to zostanie ich rozbiórka. To jest w ogóle Santa Cruz, jeszcze jakieś miasto. Szczególnie tam w okolicach Black River to większość budynków będzie musiała zostać po prostu zburzona. Tych słabiej zbudowanych, ponieważ one do niczego innego niż do rozbiórki się nie dają z takim stanem konstrukcyjnym. Tutaj nawet bym się kłócił, że niektóre budynki te betonowe mogą mieć problem z przetrwaniem. Kościół metodystów tutaj również jest uszkodzony znacznie. Tutaj jest Farmers Market, czyli taki rynek, można by powiedzieć, też widać, siła wiatru wygięła cały budynek w jedną stronę. To jest taki przekłamanie, tu jest związane z tym, że zdjęcie było robione z tej perspektywy i widać, jest rzut, jakby powinien być z góry, ale jest to zniekształcenie związane z przekształceniem zdjęcia. To jest natomiast już ewidentnie budynek cały przesunięty, gdzie widać, że tak naprawdę powinno być zniekształcenie takie, a tutaj cały dach jest przesunięty o paręnaście metrów. Są jakieś autokary, to są jakieś kanały odprowadzające wodę do rzeki i potem to wszystko do zatoki. Masa zniszczeń. Nie jest to dziwne, że w sumie huragan został określony, że jest to jeden z najsilniejszych huraganów w historii basenu Oceanu Atlantyckiego, ponieważ no to jest fakt. Jest to huragan, który jest przebijany tylko przez huragan Wilma i przez huragan Gilbert z 2005 roku i Gilbert był chyba z 88 roku. Jeżeli się pomyliłem, to mnie poprawcie. Ale były to dwa huragany, które były silniejsze od huraganu Melissa i Melissa jest obecnie ex aequo na trzecim miejscu pod względem najniższego ciśnienia wraz z huraganem Labor Day z 1935 roku, który uderzył w Miami. Znaczy nie w Miami, tylko tam w południową Florydę. I chyba też między innymi w Miami tam nieźle oberwało. Tylko że to było 90 lat temu, budownictwo było trochę słabsze też. Więc tam zniszczeń było zdecydowanie więcej niż na przykład tutaj. No i też kompletnie inna gęstość zaludnienia, kompletnie też inne warunki. Tutaj mamy teren, który jest górzysty tak naprawdę już w tych miejscach, gdzie te szkody nie mają prawa wyjść dalej, te najbardziej poważne, poza obszar wybrzeża. Natomiast jak patrzymy na Florydę, która jest tak naprawdę jednym wielkim jeziorem w wielu miejscach, I mamy tutaj ogrom sztucznych zbiorników wodnych, kanałów i mamy tylko tutaj tą część, gdzie jest tak naprawdę trochę lądu. To jeżeli huragan o podobnej sile uderzyłby w Miami, to szkody byłyby zdecydowanie większe nie z powodu tego, że budownictwo jest jakieś gorsze, bo w tym przypadku może być nawet lepsze, bo tutaj mamy już faktycznie wieżowce. Tutaj są takie domki jednorodzinne, jakieś osiedla takie wypoczynkowe, więc tutaj byłyby większe zniszczenia, ale z powodu tego, że tutaj głównym zniszczeniem byłaby woda, która jest po prostu masa. Tak naprawdę cała Floryda jest jednym wielkim pojezierzem, jeżeli zobaczymy. Nie tej samej genezy, co u nas Pojezierze Mazurskie, natomiast jezior jest tutaj również ogrom. Cały ten teren Florydy to jest jedno wielkie mokradło tak naprawdę, więc tutaj te strefy przybrzeżne Stanów Zjednoczonych są niezwykle narażone przez huragany. To chyba byłoby na tyle z opowiadania o huraganie Melissa. Podsumowując, szkody z huraganu są duże i krąży po internecie bardzo dużo fejków związanych z zniszczeniami z huraganu. Są to nagrania, są to filmiki, są to nagrania, są to zdjęcia i newsy nawet całe są wygenerowane w AI, żeby tylko nabić ten zasięg, że coś ktoś napisał o huraganie Melissa. Nie wiadomo, jakiego to jest pochodzenia, nie wiadomo, jakie jest źródło, ale jest o huraganie, no to ktoś kliknie, algorytm to podłapie, bo to jest akurat gorący temat, który trzeba grzać i algorytm to wyłapie i będzie podrzucał ludziom, a algorytm nie potrafi odróżnić prawdy od fikcji niestety. I potem szerzą się takie głupoty, jak można było obserwować ostatnio w internecie związane z huraganem Melissa. Więc to by było na tyle. Szkód ogrom. Najwięcej tak naprawdę w tkance tej zbudowanych budynków z drewna, z karton gipsu, tych tak naprawdę najtańszych materiałów, gdzie dom kosztuje tak naprawdę niewielkie pieniądze, bo po prostu się go buduje w sklepie i sklep dosłownie ci go stawia w całości od zera. W większości przypadków są to tak naprawdę te same modele domów w wielu miejscach i mają bardzo podobne one uszkodzenia. I jedyne budynki, które miały szansę przetrwać, to są te betonowe, ale i tak te betonowe również bardzo mocno oberwały, co widać tutaj na przykład. Więc cóż, dziękuję Wam za obejrzenie bardzo. Link do tej strony znajduje się w opisie, żebyście również mogli sobie pooglądać zdjęcia już na przykład na swoim komputerze, ponieważ to, co obecnie pokazałem, to jest naprawdę bardzo mała część tego, jak na przykład teraz zagłębię się bardziej w wyspę, to widać również, że w głąb wyspy występowały ogromne zniszczenia i nadal one występują i odbudowa potrwa bardzo długo, więc tak, link macie w opisie do zobaczenia na własne oczy, na własnym urządzeniu, komputerze, na telefonie, żeby przejrzeć te dane i zobaczyć prawdziwą skalę zniszczeń, ponieważ media będą wybierały przy okazji te przypadki, które akurat się najbardziej klikną, czyli na przykład te Black River, które zostały najbardziej tak naprawdę zniszczone, gdzie no, te budynki betonowe nawet miały w niektórych miejscach problemy, ale nie pokażą na przykład tego, że tutaj wyżej trochę wyjdziemy, to mamy kolejne miasta, które są podobnie zniszczone albo bardziej, ale i warto to zobaczyć też na własne oczy. Na szczęście w Polsce nie jesteśmy narażeni na szkody związane z huraganami. Najgorszym tak naprawdę w Polsce, co może nam się przytrafić, to powódź. Więc chociaż tyle mamy, że tak powiem, dobrego związanego z zagrożeniami, że nie jesteśmy obszarem na przykład tropikalnym. Tutaj jest jakaś... A, to jest stacja benzynowa. Dlatego jest tyle samochodów. Ciekawe. No tak, nie ma benzyny, a trzeba ratować ludzi i jeździć po wyspie, żeby ratować to, co zostało. No cóż. To na tyle. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli Wam się spodobał, to zapraszam do subskrybowania, zapraszam do udostępniania i do lajkowania. I widzimy się w kolejnych materiałach.